Dwudniowe warsztaty Berry Tech organizowane są już od kilku lat w Wielkiej Brytanii przez firmę Haygrove. Są one świetną okazją do zapoznania się z trendami, jakie ta firma proponuje w uprawie roślin jagodowych. W tegorocznej edycji uwagę zwracały nie tylko coraz wyższe i bardziej stabilne konstrukcje tuneli, ale również wprowadzane już na coraz szerszą skalę systemy uprawy na stołach. Pierwsze odwiedzone miejsce to firma Edward Vinson w hrabstwie Kent. Truskawki uprawia się w niej w tunelach na powierzchni około osiemdziesięciu hektarów, a zbiory owoców wahają się w zależności od roku od dwóch tysięcy do dwóch i pół tysiąca ton. Uprawia się tutaj również na około ośmiu hektarach borówkę wysoką. Krzewy te także rosną w tunelach i dodatkowo w pojemnikach. Odmiany owocujące tradycyjnie uprawia się zarówno w gruncie, jak i w matach z substratem kokosowym. Nasilające się problemy z uprawą truskawek w glebie, a także konieczność usprawnienia zbioru owoców, który ma największy udział w kosztach produkcji, sprawiają, że w tym gospodarstwie wzrasta udział tak zwanych upraw stołowych. Obecnie zajmują one już dwadzieścia siedem hektarów.
We grow eighty hectares of strawberries.
Na osiemdziesięciu hektarach uprawiamy truskawki.
So we're not a big farm, but we're averagely large.
Dlatego też jesteśmy średniej wielkości farmą. W dobrym roku zbieramy dwa i pół tysiąca ton truskawek, a w złym dwa tysiące.
Um, in a good year, we hope for two thousand five hundred tonnes. In a bad year, two thousand.
Nie wiem, jaki będzie plon w tym roku, ponieważ rośliny miały zły start.
This year, I don't know if it's a bad year. It's a bad start. Um, Haygrove asked me to talk about how I extend the season.
Firma Haygrove poprosiła mnie, abym powiedział, jak wydłużam sezon.
I extend the season by having my most southerly fields
Ja wydłużam sezon poprzez uprawę truskawek w różnej technologii w dobrej jakości tunelach.
with very good tunnels. These tunnels are one year old,
Ten tunel ma jeden rok. W ubiegłym sezonie truskawki zbieraliśmy tutaj już około piętnastego kwietnia.
and last year we were picking on about the fifteenth of April.
Rośliny te na wczesny zbiór sadzimy z reguły do piętnastego stycznia.
We plant tray plants January fifth in here.
Do tego celu używamy sadzonek frigo doniczkowanych. W tym czasie u nas nie ma śniegu i ekstremalnie niskich temperatur, dlatego możemy sobie pozwolić na taką uprawę.
We do not get snow, we do not get extreme temperatures of cold, um, so we can grow them.
Nie używamy natomiast sadzonek z gołym korzeniem, tylko doniczkowane, gdyż tylko takie gwarantują nam wysoki plon w pierwszym roku po posadzeniu i optymalną jakość owoców.
Um, we do not grow bare root plants, as I said, it's only pots.
W tym tunelu uprawiamy angielską odmianę z meiosis o nazwie Vibrant.
The variety in here is an East Malling variety, so that's an English variety called Vibrant.
Ma duże owoce i silne pędy kwiatostanowe. Odmiana ta nie jest tak wczesna jak Flair, jest, ale jest tylko zaledwie trzy dni od niej późniejsza.
Uh, and there's more next door. It is ten days earlier than El Santa, so it is a good Okay, so this is the variety Flair from Flevoplant in Holland.
To jest odmiana Flair z Holandii z firmy Flevoplant. Jest to bardzo wczesna odmiana.
It is a very early variety.
Po raz pierwszy uprawiamy ją na tak dużą skalę. W tym roku rośnie ona u nas w tunelach na dwóch hektarach.
Um, first year I've grown it on a large scale, and I have two hectares.
Z powodu pogody mieliśmy jednak problemy z zapylaniem kwiatów. Aby ułatwić zapylanie kwiatów, w tunelach zainstalowaliśmy drugi mini-tunel, którego konstrukcję okryliśmy włókniną.
Uh, this year we have had problems, obviously, in the cold weather for pollination.
W ten sposób owady zapylające miały wystarczająco ciepło i mogły poruszać się pod włókniną.
If you look to the bottom, you can see metal, old metal hoops. My smallest tunnels we own.
Tunele, w których się znajdujemy, są to stare dziesięcioletnie konstrukcje.
We've had these for ten years.
Później zobaczymy wysokie tunele, które również służą do przyspieszenia zbioru owoców.
Uh, later today you'll see early tunnels, but much bigger.
W firmie Edward Vinson, rozpoczynając uprawę truskawek na stołach, maty z substratem początkowo ustawiano na prostych, rurowych konstrukcjach, wzdłuż których rozciągano druty stabilizujące maty. Niestety, praktyka pokazała, że często druty były niewłaściwie naciągnięte, co prowadziło do spadania i wywracania się mat. Najczęściej wtedy, gdy rośliny były w pełni owocowania. Dlatego najnowsze inwestycje zakładane są na rynnach uprawowych, które tutaj uważane są obecnie za optymalne rozwiązanie w stołowej uprawie truskawek.
Tutaj na tym, w tym tunelu widzimy system uprawy stołowej. System, który jest przyszłością, jeżeli chodzi o uprawę truskawek. Tutaj za granicą już, w Polsce dopiero wchodzi, dopiero pączkuje, ale, ale na pewno daje wiele korzyści. Trzeba powiedzieć o tym, że nie mamy do czynienia z uprawą na ziemi, czyli nie musimy jej co dwa lata zmianować, czy co trzy i nie musimy jej odkażać. Kolejna sprawa, zwiększamy nasadzenia na hektar, tym samym zwiększając plony.
A czy zastosowana tutaj zaproponowana rynna wyróżnia się w jakiś sposób?
Ta rynna jest o tyle ciekawa, jeżeli chodzi o budowę. Jest to rynna, która odprowadza dokładnie wodę Cały, cały jakby można powiedzieć ciekawe rozwiązanie, ciekawość tej rynny, ciekawe rozwiązanie zastosowane w tej rynnie, to fakt właśnie tego nierównego tutaj stożka, który powoduje, że worek ma jakby z dwóch stron, może spokojnie ta woda, powiedzmy, bez żadnych problemów spływać w rowki po obu stronach rynny. To jest bardzo ważna zaleta. Poza tym szerokość. To są typowo truskawkowe rynny. To nie są rynny stosowane do uprawy na przykład pomidora, które tam powiedzmy mają te pięć osiem centymetrów mniej, są po prostu węższe. Te są szersze z tego względu, że możemy stosować tego typu worki, w których mieścimy dziesięć do dziesięciu nawet sadzonek na metr bieżący, co pozwala na jednym hektarze posadzić nawet do siedemdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu tysięcy sadzonek. Można przeliczyć to na, na około stu do stu dwudziestu ton z hektara, tak jak tutaj uzyskują, uzyskują, y, oczywiście mówimy o odmianach powtarzających.
W tych rynnach zastosowano w rowkach odprowadzających wodę co jakiś e, czas znajdują się otwory. Czemu one służą? Czy one są ważne, potrzebne?
Yy, mówimy tutaj o spustach.
Tak.
Yy, one służą do odprowadzania nadmiaru pożywki. Nie zawsze uda się nam yy, pole, które ma naturalny spadek, yy, dlatego co powiedzmy pięćdziesiąt, trzydzieści, w zależności od ukształtowania terenu, robimy takie spusty, yy, którymi odprowadzamy nadmiar pożywki, yy, jeżeli nie ma naturalnego spadku na całej długości. Do tego służą te.
A gdyby pan coś powiedział na temat tunelu, w którym się znajdujemy, co to jest za konstrukcja, czy jest to standardowy tunel?
Są to konstrukcje standardowe, wykorzystywane w naszej firmie już od lat. Są to tunele zblokowane. Tunele, które pozwalają na utrzymanie specyficznego, jak dla tego typu tuneli, mikroklimatu, ponieważ w bloku uzyskujemy zupełnie inną cyrkulację powietrza poprzez dostęp do wszystkich naw, czyli powiedzmy zamykamy szczelnie yy, cały hektar tuneli, co pozwala na dobrą cyrkulację, na wolne oziębianie i wolne ocieplanie, czyli powiedzmy ta temperatura w środku jest bardziej wyrównana, co wpływa na wzrost yy, roślin.